W samochodzie mamy do dyspozycji naprawdę świetny system multimedialny, składający się z kilkunastu głośników, subwoofera, które razem tworzą zestaw o mocy ponad 700 W. Do odtwarzania oczywiście możemy wybrać standardowe połączenie Bluetooth, ale możemy użyć też karty SD, którą umieszczamy w schowku, zaraz obok karty SIM lub drugiej karty SD oraz odtwarzacza CD. W tym momencie możemy przeglądać media na ekranie wielofunkcyjnym. Wybieramy źródło, jeśli mamy zamiar zmienić źródło, wybieramy w prawym górnym rogu przyciskiem na konsoli, na przykład Bluetooth, jeśli jest połączony z telefonem. Możemy wrócić również oczywiście z powrotem do karty SD. W ustawieniach znajdziemy pełną regulację dźwięku, począwszy od subwoofera, poprzez tony niskie, wysokie, balans przód, tył, dodatkowo jeszcze efekty, dźwięk surround. Możemy oczywiście zmienić tryb odtwarzania i przejść z powrotem do medioteki, wyświetlić katalogi zapisane na karcie SD, przeglądarkę albumów po okładkach, przeglądarkę albumów po katalogach lub utworów bezpośrednio, lub klikając w lewym dolnym rogu przycisk, przejść do aktualnie odtwarzanego albumu.